Siemanko, witajcie na kanale Podróże Dzikowozem. W tym odcinku jestem w Gorzowie. Jest to w pewnym sensie smutny odcinek, ponieważ żegnam się z Dzikowozem. Jest to moja ostatnia prawdopodobnie podróż Dzikowozem, ponieważ przesiadam się ze Sprintera na prawdopodobnie Ducato. Dlaczego? Zaraz się dowiecie. W ramach pożegnania z Dzikowozem wybrałem się w taką małą przejażdżkę. Jestem właśnie na bulwarach w Gorzowie. Piję sobie piwko. Jest dzisiaj chyba 6 września, także upałów już takich nie ma, ale pogoda jest całkiem przyjemna, że można sobie z tym piwkiem na świeżym powietrzu jeszcze posiedzieć. No ale przejdźmy do meritum, nie przedłużajmy. A więc przez ostatnie miesiące, może nawet dwa ostatnie lata, zbierałem opinie na temat tego, jaki samochód jest idealny do przerobienia na kampera. A ponieważ prawdopodobnie niedługo będę dużo więcej czasu spędzał w Dzikowozie, prawdopodobnie Dzikowozie numer 2, to okazało się, że jeżeli mam spędzać więcej czasu, no to będę potrzebował większego kampera, ponieważ chcę, żeby w busie był spory bagażnik, w którym będzie mieścił się w całości na przykład rower, zapasy żywności, ubrań sezonowych, czyli na przykład jadę gdzieś latem, ale pojadę w góry, jest zima, wyciągam z bagażnika ciuchy zimowe, ponieważ one wszystkie nie zmieszczą się w szafkach. Tak samo zapasy żywności, zbiorniki na wodę, zaraz powiem Wam dlaczego w bagażniku. No i okazało się, żeby to wszystko pomieścić, będzie trzeba zmienić długość z L2 na co najmniej L3, a może jeszcze lepiej L4. No i ta zmiana sprawiła, że jeżeli już mam zmieniać długość, to zmieniłbym też markę.
Dlaczego nie Sprinter? Pomimo tego, że ma wiele zalet, na przykład silnik, który dobrze znam i wiem, jak szybko, już w miarę szybko dojść do usterki, rozwiązać ją. Nie wiem, jak będzie z Ducato, pewnie będę musiał uczyć się wszystkiego od nowa, a z tego co wiem, te nowe silniki są trudniejsze w samodzielnej naprawie. No, kolejna, że tak powiem, zaleta Sprintera, no to jest bardzo dobre zawieszenie. No, ale w końcu chyba są jakieś wady, albo w czymś te Ducato jest lepsze, że chce się na nie przesiąść. Oczywiście jest 10 cm szersze od konkurencji. Ma blachy, które nie rdzewieją aż tak jak Ducato. Jeden problem to, że schodzi z nich klar i wyglądają jak takie po pewnym czasie, jakby były troszeczkę takie oskubane, ale nie widać aż tak rdzy. Przede wszystkim to, że 3 na 4 kampery w Europie robione są na Ducato, no to już mówi samo za siebie. Mamy dużo oryginalnych części od Ducato, dedykowanych do Ducato, kamperowych, takie jak na przykład dopasowane do nadkola zbiorniki na wodę. Ale dlaczego jeszcze? Ducato jest najbardziej popularnym autem dostawczym w Europie, co sprawia, że serwis będzie dość powszechnie znany, popularny. Będzie łatwo znaleźć mechanika, który zrobi to auto, naprawi w razie usterki. No i będzie sporo części zamiennych. Oczywiście, mam nadzieję, w dobrych cenach. To wszystko, te wszystkie informacje, te wszystkie fakty zebrałem do kupy i dlatego zdecydowałem się właśnie na zmianę, na przesiadkę na Ducato. Taką pozycją numer 2 jest Master, Renault Master, no i oczywiście bliźniaczy model Opel Movano, o których słyszałem bardzo dobre opinie, przede wszystkim jeżeli chodzi o silniki i również o blachę. Też tak nie rdzewieją. No ale skupiam się na Ducato i mam nadzieję, że właśnie takowe Ducato znajdę. Tymczasem jestem w Gorzowie. Cieszę się ostatnimi ciepłymi dniami. Jutro jadę w okolice Cedyni i mam nadzieję, że też pokażę Wam coś z tamtych okolic, które bardzo lubię.
To teraz może opowiem Wam troszeczkę na temat, jaka jest moja koncepcja tego nowego kampera. Jak wiecie, Dzikowóz jest już po drugim remoncie, ponieważ na początku było łóżko na wysokości, a pod nim był bagażnik. Jest to rozwiązanie, do którego chcę wrócić, jednak Dzikowóz to L2H2, czyli średnia długość, średnia wysokość i było za mało miejsca, dlatego postanowiłem zrobić takie łóżko hybrydowe, można powiedzieć, czyli że w ciągu dnia jest stolik i siedzisko dla kilku osób wokół tego stolika, a na noc zamienia się to na... A na noc zamienia się to na łóżko. Teraz będzie w ten sposób, że będzie miejsce i na łóżko, które będzie stałe, i na stolik, oczywiście siedzenia przy nim, ponieważ chcę, żeby z przodu były obracane fotele, będzie stolik, a pomiędzy tym łóżkiem cała ta przestrzeń będzie też bardzo fajnie zagospodarowana, ponieważ już nie będzie zwykłej kabiny, tylko prysznicowej, tylko będzie taka, powiedzmy, prawie prawdziwa łazienka. Będzie znajdował się tam prysznic i ta kabina będzie o tyle duża, że toalety nie będzie trzeba wyciągać na zewnątrz, kiedy będzie brało się prysznic, a może znajdzie się miejsce na jakąś małą umywalkę, a chociażby szafkę na kosmetyki i lustro. Oczywiście będzie więcej sprzętów, które będą pozwalały na przebywanie dłuższy czas w tym kamperze. Tego typu jak lodówka, nie będzie to lodówka turystyczna, tylko odpowiednio zmieniona lodówka domowa. Tylko będzie tak przerobiona, żeby pobierała po prostu mniej prądu. W swoim czasie dowiecie się, jak to zrobić. Zlew, kuchenka, piekarnik, pralka taka kamperowa, przypominająca franie, działająca na zasadzie frani. No i oczywiście dużo, dużo, dużo więcej prądu. Na tą chwilę jest panel 160 W, a myślę, że żeby zaspokoić te wszystkie elektryczne urządzenia, będę potrzebował co najmniej 500 W, czyli ten dach będzie troszeczkę zajęty tymi panelami, bo przypuszczam, że będą dwa które razem będą dawały około te 500 W. No i do tego oczywiście będzie ładowanie z alternatora poprzez separator akumulatorów. A akumulatorów już będzie troszeczkę więcej, bo myślę, że 2, 3, 1 na taką zabudowę z wieloma elektrycznymi. Zapomniałem wam powiedzieć, telewizor jeszcze. Czyli tak wiele elektrosprzętów będzie potrzebowało więcej prądu, więcej akumulatorów, więcej paneli fotowoltaicznych, no i ładowanie poprzez separator akumulatorów z alternatora w czasie jazdy. No i teraz przejdźmy do tego bagażnika. Ten bagażnik, jak niektórzy mówią garaż, będzie znajdował się pod łóżkiem. Łóżko będzie na takiej wysokości, żeby w tym garażu, przyjmijmy takie nazewnictwo, mógł stać rower. Żeby nie trzeba było go składać, ponieważ wcześniej jak to było w Sprinterze, ten rower trzeba było składać, co było dość niewygodne, ponieważ zazwyczaj było tak, że przychodziło tam wiele różnych szpargałów i ten rower, żeby wyjąć ten rower, trzeba by było wyjąć też te różne kontenery z zapasem żywności czy ubrań. A więc będzie tak, że rower będzie na samym przodzie, będzie można go szybko, łatwo wyjąć, nie będzie musiał być rozkręcany. Na nadkolu będzie znajdował się zbiornik, myślę, co najmniej 100 litrów wody, ponieważ jak wiemy, z wodą są zawsze problemy w kamperze. Ciągle trzeba szukać jakichś miejsc, czy to na mopach, czy jakichś studni w górach, kraników, żeby tą wodę zatankować. A więc co najmniej 100 litrów zapasu świeżej wody w takim zbiorniku, który jest dopasowany do nadkola. Właśnie do Ducato łatwo można taki zbiornik kupić. No i co jeszcze będzie znajdowało się w tym bagażniku? W tym bagażniku będą znajdowały się ciuchy sezonowe, czyli na przykład jest ciepło, to w szafkach mam ciepłe ciuchy, no a teraz zastanie mnie gdzieś zima, czy zmienię strefę klimatyczną, to będę mógł te ciuchy mieć ze sobą. Teraz nie ma na to miejsca. Zapasy żywności, zapasy wody pitnej, ponieważ jak pojadę gdzieś na kilka tygodni w dzicz, to chcę być całkowicie niezależny. No i cóż, jak pewnie się domyślacie, cała ta przebudowa będzie relacjonowana na kanale, także będziecie mieli co oglądać. Mam nadzieję, że Będziecie uczestniczyć za swoich smartfonów, telewizorów, tabletów, czy na czym tamkolwiek będziecie to oglądać. Będziecie uczestniczyć w tym wszystkim. Będę starał się pokazać krok po kroku, jak to wszystko będzie przebiegało. Zaczynając od izolacji podłogi, ścian, sufitu, poprzez meble i elektronikę, elektrykę. To wszystko będzie oczywiście na kanale. No dobra, ja idę się przejść, troszeczkę pochodzić po Gorzowie. Może coś jeszcze wrzucę. A jutro widzimy się w Cedyni i w okolicy Cedyni. W najdalej na zachód wysuniętym punkcie Polski. A jeżeli chcecie zobaczyć coś więcej o Gorzowie, to sprawdźcie odcinek Ruszam w Polskę, Wrocław. Tam też jest relacja z Gorzowa. No i witajcie w nowym dniu. Jest już środa, 7 września. Ja wstałem, wziąłem prysznic, zjem śniadanko i ruszam dalej. Noc była tyle ciepła, że nawet nie musiałem włączyć webasta. Ostatnie spojrzenie na Sprintera. Tam jeszcze widać garnek na kuchence, grzałem wodę na kawkę. No to do zobaczenia gdzieś w okolicy Cedyni. Jestem teraz w pięknym dębowym lesie. Nie są tu same dęby, ale w większości. A jest to rezerwat Bielinek. Zaraz zobaczycie, do jakiego miejsca Was zaprowadzę. Musicie wiedzieć, że to jest moje ulubione miejsce w okolicy Cedyni. Kiedyś spotkałem tutaj wilka, także jest to enklawa fauny i flory.
Wracając jednak do tematu Ducato. Zapomniałem Wam powiedzieć o jednej ważnej rzeczy. Zawsze pytam użytkowników busów, jakie mają spalanie. I to jest pytanie, które po prostu zadałem setki razy i zawsze, kiedy było to Ducato, o dziwo, te spalanie było niższe niż u konkurencji. No i doczytałem, że średnio litr mniej Ducato pali od konkurencji i ponoć wynika to z takiego majstersztyku włoskich architektów. To auto ponoć zostało tak zaprojektowane, żeby było opływowe. Bardzo stawiało małe opory powietrza, więc to kolejny powód, który przemawia za Ducato. No a my już się zbliżamy do klifu. No to tak na zakończenie tego odcinka chciałem pokazać Wam moje ulubione miejsce. Jest to startowisko paralotniowe nazywane Bielinek ze względu na nazwę rezerwatu i pobliskiej wioski, aczkolwiek jeszcze bliżej tutaj zaraz jest miejscowość Markocin. Ci, którzy latają, a nie startowali tutaj, muszą wiedzieć, że jest miejsce może na dwa glajty i stawiają skrzydło. Jesteśmy przy samych drzewach, także miejsce nie należy do najłatwiejszych. Tutaj miałem ten wypadek, który zakończył moją karierę paralotniową. Nie wiem, może kiedyś wrócę do latania. Spójrzcie na ten widok. Cedynia. Tam będzie Odra, której nie widać. I pole. Jesteśmy teraz na wysokości 60 metrów. Wiem, że tego nie widać w kamerze, ale naprawdę robi to wrażenie. Takie wzniesienie, taka różnica terenów na nizinach jest czymś wyjątkowym. Tutaj zaraz mamy właśnie Markocin. Nawet widać mostek, wy go pewnie nie widzicie na kamerze, ale tam już ten mostek w Markocinie. No dobra, żegnam się z wami. Do zobaczenia. Pamiętajcie, łapki w górę, subskrypcja. Trzymajcie się. Cześć, do zobaczenia.